Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku z tej strony Paliona. Dziś gramy sobie w mapkę od widza, dokładnie. Mapki możecie od razu wysyłać na jakiś Skype'a, je macie w opisie podanego i też w komentarzach też będzie podany. Także zaglądajcie i możecie wysyłać. Link do kanału twórcy jest w opisie, czyli Xenon, także dziękuję za mapkę ogólnie. Dziękuję w ogóle, jak mapkę dla mnie stworzycie, to to naprawdę pewnie du- duża robota jest. Także dziękuję wam bardzo. Ogólnie patrzcie, jest tutaj mój rynek, czyli mój kod, dokładnie, dla bogatości. Zaraz przeczytamy zasady dokładnie. I na samym starcie, jeżeli wbijecie dwieście łapek, będzie kolejny odcineczek, dokładnie. Także zasady. Nie niszcz bloków, no wiadomo. Nie cheatuj, jeżeli będą... Będą bugi, możesz cheatować. O kurde. <laughs> Więcej bugów potrzebuję. Siano to punkty, dobra, już mam ich aż jeden, aż jeden punkt mam. Graj na pokojowym. Gram na pokojowym? Tak, gram na pokojowym, graj sam. Graj na wersji Minecraft jeden dziewięć, baw się dobrze. Możesz niszczyć glinę, dobra. Jak, jak jest to nasza pierwsza mapa, nie wkurzaj się, jak coś... Ja, pierwsza mapa, tu jest jakaś noc, nie wiem co to jest. Pierwsza mapa to tam nieważne, ważne, że stworzyliście dla mnie mapkę. O kurde, zaczyna się od... Zdobądź przedmioty i zniszcz obsydian, dobra. Także myślę, a glinę można rozwalać. Tu mamy siano. I możemy też rozwalać drzewo, nie? Bo musimy chyba jakoś... I tu jest diaks, dobra. Musimy najpierw rozwalić drzewo, aby mieć te surowce, aby wykopać potem e, ten obsydian. Nawet, nawet ciekawie się zapowiada, bo fajny pomysł jest na razie. Także zobaczymy, co będzie dalej. Także jeżeli wysy-, wysyłacie mi mapkę, także naprawdę będę wam dziękował z całego serca, bo, bo jednak to jest trochę roboty. Fanarty oczywiście też na Skype'a możecie jak najbardziej wysyłać w sumie. Także wysyłajcie jak najwięcej ogólnie. Czekajcie, bo ja tu sobie, dobra. Nie, nie wiem, dlaczego to jest tak zbagowane. Widzicie, to nie, nie mam pojęcia, dlaczego to tak jest. No ale nieważne, nieważne. Zróbmy sobie tutaj może akcesoria szkolne. Nie no, w ogóle masakra. Dobra. Jest akurat weekend. Miał być wczoraj live, ale po prostu nie mogę robić czegoś, czego nie chcę. Po prostu mi się nie chciało. Wczoraj byłem jakiś taki dziwnie zmęczony. W sumie nic nie robiłem, ale, ale byłem <laughs> dziwnie zmęczony. No ale nie mogę robić na, na siłę wszystkiego. Ja nie, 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 nie lubię robić czegoś na siłę w sumie. Co mam robić na siłę? Nagrywać dla was, to te odcinki były badziewne, nie? Także nie będę dla was robił nic na siłę. Yy, znaczy, no jak będzie trzeba, to na pewno, ale... Ale pamiętajcie, że, że ja od tego nie jestem i nagrywam kiedy mi się podoba i praktycznie zawsze, ale czasem mam, czasem mam takie złe dni. Także no niestety, bywa, wiecie jak to jest. Dobra, zróbmy sobie piecyk, zaraz, zaraz wyjdziemy z tego pierwszego etapu tej mapki. Dobra, to i to. I czy musimy przy... poczekać, aż się przy... A, jeszcze... Nie no, czekajcie. A nie, no dobra, jest, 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 jest. Glinę możemy chyba jako blok. W sumie każdym blokiem możemy się tu podsadzić, także... Także chyba nie ma problemu w sumie.
Żadnego, no to już sobie zrobiłem schodek. Dobra, zróbmy sobie, musimy poczekać jeszcze na, na kolejny tutaj żelazo. Wbiliście sto sześćdziesiąt łapek pod poprzednim odcinkiem, może nie dwieście, ale i tak się jestem zadowolony. Ale w końcu kiedyś dążymy do tych dwustu i tak dalej, będzie nawet potem do trzystu, ale musimy wreszcie do tego dojść. Mam nadzieję, że będziemy się powiększać, w sensie więcej widzów potem będzie. No zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Dobra. Możecie po... Kurde. <laughs> Możecie udostępniać ogólnie filmik normalnie znajomym, ogólnie tak samo live'y możecie zawsze udostępniać. Czemu mi diaks jeden dali? Co ja mam z tym jednym diaksem zrobić? Halo. A kolejny diaks, dobra. I co teraz mam? Kolejny, dobra. No to już mamy wszystko. Wszystko? Chyba że tam będzie siano jeszcze. To może być siano. Tam jest coś? Halo? Nie, nic już nie ma, dobra. No to idziemy do góry. No i mamy już na kilo, ja już się wystraszyłem, że jeden diaks, nie tak się... Ale nie, no w życiu, no musi być wszystko okej. Dobra. Eee, teraz zanim my to wykopiemy, wykop cały obsydian i wywalaj go, dobra. Przyda mi się, mam nadzieję, że mi się przyda. Teraz normalnie taki szybki timelapse. Dobra, nareszcie skończyliśmy to kopać i muszę ogólnie time set zero, żeby było jakoś jasno, a nie mogę, dobra. Mniejsza, musimy wrzucić wszystko oprócz obsydianu i no i oczywiście tego. Palionsy. <laughs> Oprócz palionsów, dokładnie. Steki też sobie stawię, tylko po prostu te, te itemy muszę powrzucać. Dobra, to sobie po-, pozostawię przy sobie, nie? Bo wszystkiego chyba nie będę wrzucał. Co, co mam zrobić? Aha, mam chyba... Parkour mam? Co, co mam tu zrobić? Podbudować się pewnie tym. No na stówę muszę się tym podbudować. Dobra. Zaraz będę u góry. No już w sumie jestem. I co tu mam zrobić? Parkier. Dobra, no to lecimy z parkurem. Aha, tu były ten... Jakiś checkpoint chyba, dobra. No to musimy przejść parkour. Kurde, nie, nienawidzę takich. Co tam jest? A tam jest glina. Bym nie zauważył jej. Pełno siana, palion, pełno żadnego siana, tu jest pełno palionsów. O kurde, abym wypadł poza mapę. Dobra, bo trzeba to ogarnąć i wygrać ten parkier. Bo to jest ciężkie, nie, nie, nie lubię tego, tego nie, nienawidzę. Ło, udało mi się, dobra. Tutaj już na spokojnie, tu jest tu już prosty parkour. Jak tam wejdę, to co tam jest? Wyjdę potem?
Dobra, no raz się żyje. No i co ja mam teraz zrobić? O nie, co tam jest na dole jeszcze? Aha, dobra, ja już się wystraszyłem, ale widzicie, takie bajery tu są. Czekajcie, bo ja muszę... Taj, no ja wiedziałem, że to będzie jakiś ślepy zaułek, ale, ale gdybym nie zauważył, że tam coś, jakaś luka jest, to... O ja cię, czekajcie, muszę wrócić. Muszę wrócić po dźwignię. Jezus, masakra, nie? Dobra, damy radę. Palion, dasz radę. No i ideolo, wszystko, panie, skok wiary. O nie, co tam jest? Nic nie widzę. Aha, bo tu jest tylko woda, no dobra. Wybierz mądrze. Trzy są złe. O kurde, jedno jest dobre. Nie, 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 nie. Kurde. Było blisko. Teraz? No dlaczego? Nice. Za trzecim razem nie, nie jest najgorzej. Halo. Halo, no i co teraz? Lol. I co ja mam teraz zrobić? Nie. Nie. No które to może być? Nie gadaj, że to jest ostatnie. Lol. Nice. Zagadki. Kto stworzył mapę? Maciek The Games? Nie no, Xenon, nie? No dobra, Xenon. I, ale nie mam, nie wiem, który drugi, nie wiem, jaka druga osoba. Tak mi się wydaje. Tam jest ślepy zaułek. A, czyli stworzył mapy Xenon i iProx, ale niestety nie mam ko- kontaktu do iProxa, ale też mu dziękuję oczywiście za stworzenie mapy. Jed- jednak we dwójkę tutaj tworzyli, także bardzo miło mi. dwadzieścia, dwadzieścia siedem już palionsów. Jak Palion ma naz- nazwisko? No akurat to, to akurat wie, no quiz o mnie. <laughs> Ice Tower, oh no. Lol. Kurde, ty. Ice Tower, no nie mogę przejść Ice Towera. Ty, to nie jest, to nie jest proste. W sumie. W sumie daje, daje radę. Pa-, Palion we wszystkim może dać radę przecież. Mówiłem, no Palion jest mistrzem. Znaczy, ja jestem słaby. I co my tu mamy? Koniec wszystkich palionsów. Było trzydzieści dwa? Nie, było trzydzieści dwa, ja mam dwadzieścia siedem. Nie. T N T, emeraldy. Nie, tylko nie to. Nie ukończyłem... Uczy-, dajmy, że ukończyłem w dziewięćdziesięciu procentach, także nie jest najgorzej, bo zawsze mi tutaj, y, źle idzie normalnie. Także jestem naprawdę bardzo zadowolony ogólnie. Co my tu mamy? Pierwszy, rynek. <laughs> To ja jestem drugi, dobra, mój kot będzie pierwszy, y, rynek będzie drugi.
No i, i co dalej? No i co dalej? I, i nic, i będziemy się żegnać ogólnie. Dziękuję bardzo wa-, wam za mapkę normalnie, co stworzyliście. I czekam na więcej, naprawdę, ja chcę nagrywać więcej mapek. Jeżeli mi wyślecie mapkę, to ja z chęcią ją nagram. I, i udostępnię wasz kanał nawet, w opisie będzie, także naprawdę wszystko, wszystko na spokojnie, ziomki. Także będziemy żegnać się tutaj z moim kotem. Także dziękuję ogólnie za oglądanie, mam nadzieję, że wbijecie tutaj dwieście łapek i subskrybujcie kanał, zostańcie ze mną na dłużej. Dzisiaj będzie live gdzieś po południu, może wieczorem, coś, coś, coś około tego. Jeszcze zobaczę. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcineczka. Widzimy się, widzimy się już w następnych odcinkach, także strzała.